Po badaniach przesiewowych u nas w szkole, które zostały przeprowadzone na początku roku szkolnego, okazało się, że 50% dzieci wymaga terapii logopedycznej. Najczęściej dosyć szybko wyprowadzonymi wadami wymowy są takie głoski, które są realizowane przez dzieci w sposób międzyzębowy, bądź też właśnie dzieci wyciągają język na wargę lub na brodę. Szczególnie w przypadku realizacji głosek tak zwanego szeregu syczącego, czyli są to głoski syzy, cydzy. Innym szeregiem są głoski szeregu tak zwanego szumiącego, czyli głoski szyży czy dży, które są bardzo trudne i dzieci zamieniają je sobie na łatwiejsze, czyli syzy, cydzy bądź sizi, cidzi. Wtedy wymaga to niewielkiego tak naprawdę nakładu, ale systematycznego, żeby wskazać dokładne miejsce artykulacji. Coraz więcej dzieci ma problemy logopedyczne. Jest to związane zarówno z szalonym tempem życia, z tym, że rodzice nie mają niestety czasu, aby poświęcić dzieciom wystarczającej dużej ilości czasu. Nie ma zabaw, nie ma zabaw dźwiękonaśladowczych. Nie otaczamy komentarzem wszystkiego, jak to jeszcze za dawnych czasów bywało, wszystkiego, co wykonujemy. Powinniśmy dziecku zapewnić kąpiel słowną, czyli rzeczywiście otaczać komentarzem nasze codzienne czynności czy sytuacje, zadawać dziecku pytania. Ogólnorozwojowe zabawy ruchowe również wpływają pozytywnie na rozwój mowy, zarówno angażując motorykę małą, jak i motorykę dużą. Są typowo logopedyczne narzędzia, które powinien dysponować każdy logopeda. Są to na przykład wibratory logopedyczne, są to również szpatułki laryngologiczne. Każdy logopeda powinien mieć w swoim gabinecie słomki, piórka, balony, duże lustro oraz małe lusterka takie podręczne, w których dziecko może obserwować swój aparat artykulacyjny podczas ćwiczeń. Często potrzebne są takie płytki przedsionkowe, które zarówno służą logopedom, jak i ortodontom. Również pomocna jest świeca, żeby mieć kontrolę nad swoim wydechem, czyli na przykład dmuchamy tak, aby płomień zgasł lub nie zgasł. Oprócz tego mamy mnóstwo pomocy dydaktycznych, które nam na co dzień służą i są to pomoce począwszy od Takich typowych ćwiczeń logopedycznych, gdzie wskazywane są miejsca artykulacji, ale również mnóstwo ilustracji, historyjki obrazkowe. Tutaj mamy ćwiczenia buzi i języka, czyli takie, które powinno wykonywać każde dziecko, te, które ma problemy logopedyczne, jak i takie, które ich nie ma i nie chce mieć, czyli właśnie pod kątem profilaktyki. To jest taka rozgrzewka, która ma na celu rozgrzać cały aparat artykulacyjny, czyli właśnie i język, i wargi, policzki. I takie ćwiczenia wykonujemy zawsze przed lustrem, przed terapią logopedyczną i też poprzez zabawę rodzice mogą takie ćwiczenia wykonywać w domu. Są one również w programach przedszkolnych i szkolnych, także 2 razy w tygodniu nauczyciele w przedszkolu i w szkole również wykonują tego typu ćwiczenia artykulacyjne.